Dzień dobry, witam, doktor Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie reflektor, właściwie dwa reflektory z motocykla Honda C B F tysiąc. Jest to motor z rocznika bodajże dwa tysiące dziesiątego. Nie jestem tam pewien dokładnie, jak, jak te lampy kształtowały się na, tam na przestrzeni różnych roczników, ale no w każdym razie w okolicach dwa tysiące dziesiątego roku wyglądają one oczywiście mniej więcej w ten sposób. Dwie lampy, one oryginalnie na motocyklu trochę pod mniejszymi kątami są ustawione, coś mniej więcej w tym stylu. No ale oczywiście tutaj mamy je osobno i sobie zaraz powiemy, co tu zostało zrobione. Niestety nie są one jakoś bardzo reprezentatywne, ponieważ no tutaj niestety mocowania tych reflektorów były uszkodzone. No miały tutaj generalnie przygody te, te lampki, także niestety wszystkie uszy są spawane, tutaj te dolne są nawet dorabiane, to, to nawet nie my dorabialiśmy, tylko one już tutaj takie były. No ale właściciel mimo to um, i tak chciał, żeby tutaj z tych lamp coś zrobić. No także nie ma to tak naprawdę większego znaczenia, ponieważ no, no uszy są, można powiedzieć, już użytkowe. No i dało się to jakoś tam wykorzystać. Niestety tutaj na przykład w tym reflektorze ktoś wcześniej już dobierał się do środka, ponieważ uszkodzone były regulatory w środku, urwane z tego, z tego wewnętrznego lustra. No i zamiast rozkleić reflektor, po prostu wyciął tutaj od tyłu, no, że tak powiem, okno sobie, żeby, żeby coś tam posklejać. No i to było zaspawane z powrotem. No my oczywiście to pospawaliśmy od nowa, tak samo jak wszystkie te uszy. Wzmocniliśmy dodatkowo mm, takimi zszywkami stalowymi. No i te odblaski zostały, te, te mocowania poklejone na nowo, bo to, to, to co tam było zrobione, to po prostu nie nadawało się dalej do, do użytkowania. No ale to jest inny temat. Reflektory oryginalnie w układzie były asymetrycznym. Jeden reflektor był od światła mijania, drugi od światła drogowego. Już teraz nie pamiętam, który był który, ale w każdym razie miały tylko po jednej funkcji. W reflektorach także nie było żarówek postojowych, ponieważ postojówka tutaj znajduje się gdzie indziej w tym motorze. I był to taki układ typowy dla, dla reflektorów Hondy pewnego okresu, czyli taki dzielony, takie dzielone lustro. Tu była jedna żarówka, na górze było taki, taka miseczka jakby, nie mam jej tutaj teraz pod ręką, taka miseczka odbijająca, która jeszcze dodatkowo nakierowywała światło tej żarówki na tutaj drugie, drugie lustro obok, które także oddawało oczywiście to światło do przodu, no powodując to przynajmniej w zamyśle, że maksymalna część, maksymalne spektrum tego światła produkowanego przez żarówkę zostanie wykorzystana. No w praktyce um, sprawdza się to tak średnio, chociaż no muszę przyznać, że nie, nie, nie są to lampy, które świecą jakoś e, bardzo tragicznie. E, mam doświadczenie z różnymi innymi konstrukcjami, które świecą znacznie, znacznie gorzej w oryginale. No mimo to jednak tutaj właściciel chciał to przerobić, chciał mieć ledy, chciał, żeby środki były czarne, no i żeby obie lampy świeciły jednocześnie dla światła mijania i dla światła drogowego. No więc jedyną opcją tutaj to jest, to są soczewki Bi-LED. No i to też zrobiliśmy. Jedynie tylko taka różnica jak do tej pory, że są to soczewki takie mini. Pierwszy raz tutaj używaliśmy takich soczewek, można powiedzieć mini biledowych, takich małych. To nie są trzycalowe soczewki, tylko są soczewki jeden przecinek osiem cala, nieco mniejsze, ponieważ te lampy są no, dość małe i żeby to wszystko w środku miało sens, po prostu te soczewki musiały być mniejsze. One nie świecą jakoś tam słabiej od swoich większych braci, może minimalnie, ale naprawdę nie jest to duża różnica. Tutaj rozmiar szkła tak naprawdę dużo nie, nie zmienia. E, tak jak widzicie też one są delikatnie od góry przesłonięte, ale to też nie ma, nie ma znaczenia, ponieważ tak naprawdę użytkowa część soczewki zaczyna się mniej więcej od połowy i najważniejszy jest tutaj dół tej soczewki. E, góra praktycznie może być zasłonięta w znacznym stopniu i e, na nic to nie wpływa. Od tyłu tutaj praktycznie żadnych zmian, oryginalne korki, poza jedynie tym, że jest wyprowadzony dodatkowy przewód na trzy, trzy kable. W jednej i w drugiej lampie on jest tutaj łączony na, na złączkę typu ten, ten Super Seal. Gdy, ponieważ te lampy muszą być po prostu złączone, bo do jednej dochodzi sygnał ze światła mijania, a do drugiej świateł drogowych, tak żeby obie świeciły razem, to muszą się, <laughs> że tak powiem, w jakiś sposób komunikować. W środku oczywiście e, zamontowana soczewka, maskownica e, w czarnym metaliku. Całe tutaj to wnętrze zostało przemalowane na czarno, a tutaj daliśmy takie dwie zaślepki e, zaślepiające nam mm, te, te, te drugie lustro jakby, e, które tutaj było, było z boku. E, Akurat udało się dopasować taki element z takimi ryflami, które nam tutaj zgrywają się z tymi oryginalnymi ryfelkami na skrajach. No teoretycznie nie jest to element wymagany, ale bez niego byłoby tutaj widać trochę za bardzo bebechy. No i poza tym te lustra różnią się nieco od siebie, także układ tych ryfli oryginalnych pod spodem jest różny w dwóch lustrach, także no wymagałoby, wyglądałoby to dziwnie, skoro już robimy dwie lampy symetrycznie, no to staramy się, żeby one jak najbardziej też symetrycznie wyglądały. Tutaj, tak jak widzicie, ta maskownica jest w takim znacznym stopniu ścięta, ponieważ żeby zapewniło nam to regulację. Gdyby tutaj nie było tego ścięcia, ona by się nam opierała o klosz, a tak to mamy praktycznie centymetr wolnego miejsca i możemy sobie tutaj regulować, jak nam się podoba. E, Ok, ja sobie teraz te reflektory podłączę, pokażę Wam, jak świeci, chociaż tak jak mówię, nie ma tutaj żadnych wygibasów, no ponieważ jest to tylko e, światło mijania, światło drogowe w obu lampach, no ale podłączamy i słyszymy się za chwilę. No dobra, lampy mamy podłączone. E, tak jak mówię, mamy tutaj tylko soczewki Bi-LED, e, światło mijania, światło drogowe e, w obu soczewkach. Mm, także po uruchomieniu motocykla wygląda to mniej więcej w ten sposób. Świecą nam obie soczewki. One tutaj oczywiście, e, to co widzicie, to jest refleks na kloszu. E, bardziej to wygląda może w ten sposób, jak się pod, ustawi pod odpowiednim kątem. Takie dwoje oczu. Oczywiście są to soczewki Bi-LED mechaniczne, także po przełączeniu na światło drogowe, tutaj za dużo na filmie nie zobaczycie, ale słychać kliknięcie. Jest to oczywiście otwarcie przysłony w obu soczewkach. Możliwe, że słychać też wentylatory, ponieważ oczywiście te soczewki posiadają wbudowane wentylatory. Są to takie nawet dość mocne wentylatory, ponieważ mówię, te soczewki są nieco mniejsze, także te wentylatory starają się je tam w środku wychłodzić. Tak to wygląda. Oczywiście, tak jak wspominałem, oba reflektory muszą być pod, połączone razem, no ponieważ, tak jak wspominałem, do jednego dochodzi sygnał światła mijania, do drugiego sygnał światła drogowego. No a teraz chcemy, żeby obie świeciły razem, także ten, te sygnały muszą się wymieniać. Tutaj zaznaczyliśmy także, które regulatory to regulatory wysokości, tak żeby tutaj nie było żadnych problemów z ustawianiem. Tak naprawdę te pozostałe dwa regulatory nie są tak istotne. One po ustawieniu wstępnym praktycznie nie wymagają korekty. Jedynie interesuje nas wysokość. No i cóż, to, to by było na tyle. I to co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.